Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Piękne okoliczności przyrody. Moim dzisiejszym rozmówcą będzie pan Robert Jagła, który zdecydował się na start w wyborach parlamentarnych z ramienia Koalicji Obywatelskiej z pozycji numer cztery. Witam jeszcze raz. Mamy tutaj też wspaniałego naszego towarzysza, Ari. Będzie nam tutaj trochę przeszkadzał, ale tylko trochę.
Tylko trochę. Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Dzień dobry. Panie Robercie, trudno wymienić wszystkie funkcje, które sprawował Pan w swoim życiu, ale także te, które Pan obecnie sprawuje. Zacznę może od posła siódmej kadencji, posła społecznego, to trzeba też podkreślić, poprzez prezesa Funduszu Regionu Wałbrzyskiego, poprzez absolutnego pasjonata, miłośnika sportów motorowych, wyścigowych i tak dalej, i tak dalej. I skąd tyle siły i energii na to?
Pani redaktor, parlamentarzystą się bywa, człowiekiem się jest. Ja jestem od urodzenia pasjonatem wsparcia i pomocy innym. Od bycia instruktorem, wcześniej z harcerzem, zuchem, poprzez funkcję komendanta hufca, zawsze praca społeczna na rzecz innych. Prezydent Rady Stowarzyszenia Europa Bez Granic, zanim była akcesja, do, do, jeżeli chodzi o struktury europejskie, cały czas praca na rzecz innych. I moja, moje kandydowanie to również pasja polityki. Jeżeli chodzi o pasję, chciałbym wspierać i pomagać tym, którzy potrzebują takiej pomocy. I uważam również, że dzisiaj między innymi są przedsiębiorcy. Tak jak w siódmej kadencji byłem parlamentarzystą, który wspierał przedsiębiorców poprzez bycie w Komisji Infrastruktury, w Komisji Gospodarki, więc cały czas przewija się u mnie pasja wspierania i pomocy.
No tak, Ari tutaj szaleje, a my wracamy do naszej y, rozmowy.
Szaleję, tak.
Zwierzęta też pan kocha, widzę.
No, nie, nie ukrywam, to jest mój trzeci owczarek niemiecki. Każdego kocham tak samo. Jest niesamowity, to jest przyjaciel, o właśnie, tylko bardzo posmakowało chyba to, co dostał, bo właśnie chciał z całą ręką. Aczkolwiek poczuł, sam poczuł, że złapał rękę, a nie ciastko.
To się, <laughs> się trochę przestraszył, tak.
Tak, to prawda.
Dobrze, czyli owczarki niemieckie bardziej niż.
Owczarek niemiecki, mhm. koty, ale akurat w tym, w tym momencie już nie mamy kotów, bo Aris się jeszcze nie zdążył zaprzyjaźnić z nowym, ale niemniej jednak mamy taką nadzieję, że w przyszłości również. No i mnóstwo w ogrodzie ptaków, które my z Arisem kochamy, tak?
Panie Robercie, ale skąd pomysł na to, żeby wystartować w tych wyborach? Jeszcze za mało tej pracy na rzecz innych?
W polityce jestem od dwudziestu dwóch lat. Patrząc na to, że cały czas coś robię, nie lubię się zatrzymywać. Ktoś kiedyś powiedział, co będziesz robił, jak skończysz coś tam, jakiś projekt. Ja mówię, wymyślę coś nowego. I tak za każdym razem się dzieje, że kończy się jakiś etap. Fundusz jest instytucją, którą rozwijam od dziesięciu lat. Jesteśmy już ponad połowie Polski, jeżeli chodzi o, o, o współpracę, o wspieranie przedsiębiorców, pożyczanie pieniędzy unijnych, samorządowych i rządowych. Chcemy rozwijać oczywiście fundusz jeszcze bardziej i stąd również moja chęć wspierania przedsiębiorców poprzez właśnie bycie w polityce, bycie w parlamencie, po to, żeby rozwijać po pierwsze fundusz i wspierać cały czas przedsiębiorców.
A ja chcę wrócić do tej siódmej kadencji. Dlaczego zdecydował się pan na to, żeby być posłem społecznym? To się rzadko spotyka.
Panie redaktor, w funduszu zarabiam pieniądze na to, żeby funkcjonować. Więc uważam, że niepotrzebne mi pieniądze, żeby na moją pensję składali się podatnicy. Rozwijam tą instytucję, pracuję z ludźmi i nie chciałbym ich opuścić. Żeby być,
A to powinno być standardem wśród posłów i senatorów?
uważam, że tak, tak powinno być. Wtedy patrzylibyśmy na tych, którzy robią pracę społeczną, którzy chcą, którzy chcą pracować dla, dla ludzi, bo często, nie chciałbym obrazić nikogo, ale często idzie się do polityki po pieniądze. Na Zachodzie jest już całkiem inaczej. Do polityki idą ludzie, którzy mają pieniądze, idą po to, żeby coś zmienić, bo wiedzą, jak to w życiu było i co trzeba poprawić. I ja chcę być takim politykiem. Chcę być taką osobą, która będzie poprawiała standardy, a nie szła do polityki po to, żeby po prostu zarabiać pieniądze w polityce.
Panie Robercie, ale mm, na pana jakiś czas temu spadło odium choroby. Wiem, że pan walczy o swoje zdrowie. Jak to wygląda? Chce pan się podzielić z naszymi telewidzami y, tym problemem?
Panie redaktor, to jest niełatwa sprawa i, i tak naprawdę staramy się, albo lekarze starają się naprawić to, co inni lekarze zepsuli. I sami o tym już w taki sposób mówią. Panie Robercie, musimy pana naprawić, bo to my zepsuliśmy w kręgosłupie panu kręgosłup tak naprawdę.
Stąd pojawia się pan nawet na oficjalnych spotkaniach z kulami.
Z kulami się pojawiam tylko dlatego, że jestem w tej chwili e, trzeci miesiąc po operacji, e, dwóch po operacji kręgosłupa. Dodam, że to była już dziewiąta, przepraszam, siódma i ósma operacja. Siódma i ósma. No i prawdopodobnie już w tej chwili ma być wszystko ok.
Kręgosłup został naprawiony.
Ale z każdym dniem jest lepiej, z tego co obserwuję.
Z każdym dniem jest lepiej. Od momentu, kiedy przyjechałem pierwszego lipca do domu ze szpitala na wózku, dzisiaj już się poruszam o kulach, czyli widać progres. Cały czas idzie do, do przodu, już często z jedną kulą. Tu chodzi o to, żeby po prostu nerwy, które się w tej chwili, wszystko co się zrasta, po prostu żeby nie uciskało nerwów, nerwów, żeby nie było odcięcia, więc ta, ta kula ma być takim podparciem w razie, gdyby któryś z nerwów jednak uszczypnął, w cudzysłowie mówiąc, i, i mógł po prostu zrobić krzywdę.
Ale pomimo tej, tej, tej trudnej sytuacji związanej ze zdrowiem, cały czas był pan bardzo, bardzo aktywny, bo i rajdy o kropelce organizowane bez, bez przerwy i przeogromny, bardzo ważny plebiscyt Gwiazdy Biznesu.
Panie redaktor, ja nie umiem siedzieć w miejscu. Może nie mam A D H D, tak muchy latają, ale jesteśmy w ogrodzie, tak? <laughs> Nie mam A D H D, ale niemniej jednak lubię coś zawsze robić. Cały czas muszę być, muszę mieć tempo działania. Wymyślam różne rzeczy, stąd, stąd właśnie dziesiąta edycja już w tym roku, tak naprawdę za tydzień, Rajd Gwiazd Biznesu, przepraszam, Rajdu o Kropelce, dziewiąta edycja Gwiazd Biznesu. I uważam, że jeszcze Państwa zaskoczymy, bo już mam nowy pomysł na, na coś, ale to chciałbym o tym mówić już po, w trakcie Gwiazd Biznesu. Dzisiaj bym nie zdradził. Nowy pomysł dla przedsiębiorców, nowe, nowe działania, ale to za dwa tygodnie.
A z czym pan idzie do tych wyborów? No bo zna pan funkcjonowanie biznesu, przedsiębiorców właściwie od podszewki, zajmując się nimi, wspomagając ich od wielu lat.
Przedsiębiorcy standardowo wszyscy mówią, e, chcielibyśmy, żeby nam politycy nie przeszkadzali e, i to będzie największa pomoc. Nie przeszkadzać po pierwsze, no ale zawsze uproszczone podatki, tak, składki Z U S. No nie może być tak, że my dzisiaj płacimy za sprzedaną maszynę, tak? Jeżeli e, i odprowadzamy składkę zdrowotną. Przecież to jest chyba kuriozum. Tak? No rozumiem, że wszystko, co dotyczy zdrowia, owszem, no ale jak ja kupię samochód jako przedsiębiorca i później go sprzedaję i muszę od tego odprowadzić składkę Z U S, no nie chciałbym mhm. krytykować, tak? Ale uważam, że to takie rzeczy trzeba zmieniać. E, równe podatki, znaczy podatki, które będą sprzyjały przedsiębiorcom, a pozwolą się rozwijać przedsiębiorstwom i przedsiębiorcom, a nie tworzyć e, szarej strefy, bo to jest najgorsze, tak? Przecież wiele, wiemy o tym, że wiele instytucji szuka, jak tu sobie poradzić, żeby po prostu nie, żeby przetrwać, żeby przetrwać, bo to naprawdę często są właściciele, którzy mają również rodziny, pracują w firmach, więc to tak naprawdę to jest praca przedsiębiorcy dla swoich pracowników, dla własnej rodziny.
Żeby przetrwać?
Często to są to pokoleniowe przedsiębiorstwa. No, w tym roku już upadło ponad sto tysięcy przedsiębiorstw w pierwszym półroczu.
E, Czyli widać, że, że po prostu kryzys, po pierwsze wojny, kryzys pandemii powoduje i inflacja powodują, że po prostu niestety wiele przedsiębiorstw nie utrzymuje na rynku. To, co pani powiedziała, właśnie o, walka o przetrwanie.
Dobrze, ale chciałabym jeszcze porozmawiać z panem o rajdach, o wyścigach. Skąd to u pana?
No tak, zacznę od Formuły jeden. Formuła jeden to jest dla mnie, to moja pasja. E, rajdy samochodowe również, czyli generalnie motoryzacja. Motoryzacja, e, szybkie samochody, e, dużo adrenaliny. E, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zacząłem pracę zawodową w Automobil Klubie Sudeckim Stowarzyszeniu jako kierownik biura Automobil Klubu Sudeckiego. No właśnie dlaczego? Dlatego, że zawsze mnie pociągały samochody, szybka jazda, zapach benzyny i udało mi się, znaczy udało mi się, zostałem zaproszony do współpracy i do pracy w Automobil, Automobil Klubie Sudeckim jako stowarzyszeniu. Tam przez wiele lat pracowałem, również już później jako wiceprezes do spraw organizacyjnych tego stowarzyszenia. I między innymi wiele rajdów popularnych organizowałem, jeżeli chodzi o Automobil Klub Sudecki. Później już w którymś momencie moje doświadczenie nabrało, nabrałem doświadczenia i byłem sześcio, sześciokrotnym dyrektorem górskich samochodowych Mistrzostw Polski, które się odbywały na naszym terenie. To była eliminacja Mistrzostw Polski. Rajdy okręgowe, to również moja pasja. No i przyszedł moment, w którym po prostu pasja została pasją, ale już nie pracą zawodową. Przestałem funkcjonować w Automobil Klubie jako kierownik biura, jako wiceprezes do spraw organizacyjnych. Dalej jestem członkiem, dalej pracuję, współpracuję, wspieram rajdy, wspieram wyścigi samochodowe. A u mnie została ta właśnie, jak to powiedzieć, ta pasja została w, i przekładam ją w taki sposób, że mówię, samochody wyścigowe, rajdowe zużywają bardzo dużo paliwa. Zanieczyszczają powietrze. Więc przeciwwagą, która, którą chciałem zaproponować, to jest właśnie rajd o kropelce. Rajd, którym używamy, uczymy zawodników, oni też sami się uczą, zanim wystartują do, do zawodów, żeby zużywać jak najmniej, jak najmniej paliwa, żeby po prostu jak najmniej zanieczyszczać powietrze poprzez właśnie rajd, poprzez turystykę, przez ekologię. Uczymy ludzi po prostu być eko.
Czy jest coś w tej kampanii, czego się pan boi?
Czy jest coś, czego się boję? Chyba się nie boję niczego. Mam nadzieję, że znaczy mam dużo siły, żeby, żeby przetrwać, patrząc pod, pod, pod kątem swojego zdrowia.
Czy pani ma coś na myśli konkretnego?
Na przykład chciałabym zapytać o to, czy boi się pan któregoś z kontrkandydatów?
Panie redaktor, między innymi, każdy z nas wykonuje określoną pracę.
Między innymi.
W kampanii nie wygrywa się samą kampanią wyborów. Uważam, że tu trzeba pracować przez, przez cały czas. Ja taką pracę wykonuję. Oczywiście to wyborcy zadecydują, czy mam być parlamentarzystą, czy nie. Ja oddaję siebie do dyspozycji przez pracę od, tak naprawdę od wczesnych lat młodzieńczych, poprzez organizację wielu różnych działań sportowych, ale również wspieranie również tych, którzy potrzebują tego wsparcia, różnych fundacji, stowarzyszeń, bo oczywiście wypracowujemy jako fundusz, fundusz pieniądze na to, żeby wspierać właśnie tych, którzy takiej pomocy potrzebują. I tak szczerze mówiąc, nieskromnie to zabrzmi, ale około sto pięćdziesiąt instytucji wspieramy w ciągu każdego roku jako Fundusz Regionu Wałbrzyskiego. To, to jest mała fundacja, która tak naprawdę zatrudnia trzydzieści osób, ale niemniej jednak przekazujemy to wsparcie tym przedsiębiorcom, przedsiębior- tym stowarzyszeniom i fundacjom oraz działalności społecznej i kulturalnej również. Tak? Czyli kto do nas się zwróci, staramy się po prostu co roku wspierać, pomagać. Więc wracając do pytania, czy się boję czegokolwiek? Nie boję się. Ja po prostu pracuję, chcę pracować i co by się nie wydarzyło, to ja i tak dalej będę w tym samym miejscu, w którym jestem, czyli po prostu będę sobą i będę pracował na rzecz innych.
A tak na koniec, panie Robercie, będzie pan posłem, gdyby wyborcy zdecydowali się powierzyć panu mandat. Będzie pan posłem, który także będzie społecznym posłem.
Tak, panie redaktor, taką podjąłem decyzję i nie mam zamiaru jej zmieniać. Zawsze będę powtarzał, że decyzję raz podjętą warto analizować, ale niemniej jednak słowa dotrzymywać. I tutaj mogę publicznie przed państwem, przed panią redaktor powiedzieć, że będę parlamentarzystą społecznym, będę sprawował swoją funkcję, pracując dalej w Funduszu Regionu Wałbrzyskiego, wspierając przedsiębiorców, wspierając tych, którzy potrzebują wsparcia społecznego i będę pracował również w Sejmie na rzecz wszystkich, którzy potrzebują tej pomocy.
A co z immunitetem?
Immunitet każdy z parlamentarzystów posiada tak czy inaczej, tak? Niemniej jednak nie muszę z niego korzystać, bo nie mam, nie mam podstaw, w sensie nie mam powodów, żeby się, żeby go, żeby go wykorzystywać, o tak.
Chociażby na przykład yy, prowadząc samochód na drodze.
Chociażby prawo obowiązuje wszystkich w taki sam sposób i uważam, że Nikt nie powinien się chować za immunitetem, tak? Każdy, jesteśmy normalnymi uczestnikami ruchu, każdy z nas powinien przestrzegać przepisów. Nigdy z takiego immunitetu nie skorzystałem, wcześniej będąc parlamentarzystą i, i nie będę korzystał.
Ale lubi pan szybko jeździć.
Lubię jeździć szybko i lubię jeździć tam, gdzie, gdzie mogę pojechać szybko, czyli najczęściej na odcinkach specjalnych, tam gdzie jak organizujemy rajdy, czy współorganizuję. Nie ukrywam, że to też muszę przyznać na, na zakończenie, że zanim zorganizowałem pierwszy rajd popularny, wsiadłem z żoną w samochód swój prywatny, wystartowaliśmy w rajdzie popularnym po to, żeby zobaczyć, jak wygląda trasa rajdu, w jaki sposób trzeba się przygotować, czego oczekują zawodnicy na trasie, żeby móc później profesjonalnie i dobrze zrobić rajd popularny, okręgowy, a później Mistrzostwa Polski. Więc od tego zacząłem. Od momentu, od, wsiąścia, od, od tego, że wsiedliśmy z żoną do samochodu, poprzez przejechanie rajdu i na szesnaście samochodów nasza załoga zajęła szóste miejsce, chociaż po raz pierwszy wystartowałem w rajdzie.
Panie Robercie, dziękuję bardzo panu za dzisiejszą poranną rozmowę w tym pięknym ogrodzie. Życzę panu oczywiście sukcesów w, tej, w tych wyborach. Państwu przypomnę, że rozmawiałam z panem Robertem Jagłą, który startuje z ramienia Koalicji Obywatelskiej z pozycji numer cztery.
Panie redaktor, dziękuję. Dziękuję Państwu. Zapraszam do współpracy. Jestem do Państwa dyspozycji również Funduszu Regionu Wałbrzyskiego. Tych, którzy chcieliby zobaczyć rajd o Kropelce już za tydzień. Zapraszam w sobotę na, na Świdnicki Zalew. A tych, którzy, którzy są zainteresowani przedsiębiorcami, działalnością Funduszu Regionu Wałbrzyskiego i Gwiazd Biznesu do Starej Kopalni szóstego października.